Witam e, bardzo serdecznie, z tej strony Fuzja. W końcu mnie widzicie, postanowiłem, że nagram sobie coś z kamerką i pokażę wam. E, bo czemu by nie? Mm, Myślę, że słabo mnie widać, bardzo słabo, ale co tam, o co tam chodzi. Macie mój krzywy ryj w końcu. E, tak, robimy tą przyjacielską przysługę, będę musiał się pobawić cenzurę. Yeah, boy. A ja mogę chyba szybko. Spoko. Możecie też napisać w komentarzach, czy chcecie z kamerką, czy bez kamerki. Coś tu jest. O, utopce. Machniemy te utopce, bo czemu by nie?
Utopce i baba wodna, moi ulubieńcy.
O, a jak? Nie wiem, jak ten wiesiek będzie mi chodzić. Znaczy, powinien dobrze mi z tą kamerką chodzić. W sensie, no nie wiem jak. Ała! Brzydki. Ała. W końcu mamy nowy ekwipunek ogólnie. O. Wiem. Fajnie, fajnie. Czy wy to tam będziecie mieli sześćdziesiąt F P S-ów, bo ja nagrywam sześćdziesiąt, więc no problemu. Dla was to tam pikuś.
Ciężkie, szerokie koła, wóz kupiecki.
To dla mnie cóż. Znaczy to dobrze działa. Nie wiem, ray tracing jest chyba włączony albo wyłączony. Nie wiem. A raczej jest wyłączony, mi się wydaje. I...
Zjechał z traktu z dużą prędkością. To nie wróży niczego dobrego.
A jak? Dobra. Coś tam jest, chyba dzikie psy, co?
No tak. Jadący samotnie przez Velen kupiec nie mógł dobrze skończyć.
Kule.
Jedna paczka się zachowała, ale nie wyczuwam nic magicznego. Ciekawe, co na to Keira. Resztki mięsa katoblefasa. Ciekawe, do jakiego to zaklęcia.
Geralt.
Czerwone wytrawne, z Zubaran, południowe stoki, mm, z nutą porzeczki i cytrusów. Ach, żal. Ludzka, z tętnicy. Nie mógł odejść daleko.
Pożeracz czy zgnilec?
Schował się i czekał na pomoc. Nie nadeszła, jak to w Velen.
Okej. Szczerze, E powinienem sobie patrzeć tego Minecrafta machnąć. O, Volker! Chłopie, ubiliśmy interes życia. Nie dość, że wyczyściliśmy cały magazyn, to jeszcze z podwójnym przebiciem. Klient chce wszystko. Wina z bukler, białe, czerwone i różowe, mięso kotobelfasa, piklowana wołowina, pieprz, cynamon, goździki, no wszystko, chłopie. Jedyny haczyk jest taki, że towar trzeba zawieźć do Velen, do wsi Podgaje. Wiem, wiem, to niebezpieczne, wojna i w ogóle, ale pomyśl o pieniądzach. Załatwiłem już lewy glejt, którym przejedziesz przez Pontar, a potem to już rzut kamieniem, dasz radę, Klaus. To jest, dzielimy się pięćdziesiąt pięćdziesiąt. To jest Volker! To jest ten ze studni. Kurde, że ja dopiero teraz to przeczytałem w całości, nie? Ja teraz się zorientowałem, że to jest Volker. Tam Volker? Nie, nie wiem tam, jak się czyta jego imię, ale no. To jest ten ziutek. Ale faza. Takie fajne to, kurde. To jest ten, co zabił tą, tą dziewczynę chyba. Yy, Co zamieniła się w południcę. Ty, a gdybym tak wrócił do Podgai. O, poczekajcie, czekajcie, bo to są Pokemany. A, chyba ty. Jeden załatwiony, jeszcze jeden. Jeden, dwa, trzy.
Nigdy się nie nauczycie.
Dwa, trzy. Cztery. Został, nie? Ba, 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 ba. Gdzie? O. Dobra, teraz sobie zejdziemy z kunia i dobijemy. O tak o właśnie. O to chodzi. Nie mogłem przesunąć kamery nic. No dawaj, chodź tu. Jeden, dwa. Nóżek nie ma, chłop. Gdzie ten ostatni? A ty jeszcze egzystujesz. No, że dostał i spadł z konia. Chodź tu, dziadu. Wiesz? O tak o. Pięknie. Wow. Uwielbiam te mody. Dobra, teraz tam pozbierać to wszystko ze ścieżki. Czemu by nie?
Nagrywa? Nagrywa się. Dobra. Dobra. Ogólnie to... Hmm. Nie będę opowiadać w sumie, co mi się dzieje, bo to nie jest na to czas, ani nie mam za bardzo chęci. Ale w sumie to nic ciekawego. Tyle powiem, po prostu sobie postanowiłem wieśka nagrać z kamerką, bo czemu by nie. Zobaczymy, co to będzie. Nawet mam pomysł na nazwanie tego materiału, ale tam nie będę spoilerować. Ale no. Wiecie. Właśnie możecie swoją opinię napisać, czy wolicie bez kamerki, czy z kamerką, bo to też warto się zorientować, czego oczekują moi widzowie. Bo mam jakąś tam sła słaba jest ta kamerka, to ma siedemset dwadzieścia p tylko rozdzielczości, więc no, to jest szmelc.
Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić.
Dobra, a w sumie jemioły mógłbym kupić.
Pewnie zostało ci sporo rupieci po czarownicy, która wcześniej mieszkała w tej chatce.
<laughs> Owszem, chciałbyś rzucić na nie okiem?
Tak, chętnie.
Czy dzik sra w lesie? Potrzebuję jemioły. Na zapas ma. No co jest? A, escape kliknąłem. Dobra, spoko. Zazwyczaj są na odwrót. Tego mieć nie chcę, tego też nie chcę. Ja chcę ulepszone. Tylko po to to kupiłem. Chyba. Relikty jeszcze walne. Powalne. To jeszcze mogę jadł wisielców. Nie chce mi się. A w sumie mogę kupować, mam dużo wisielców. Tego nie dam. Porobimy sobie trochę. No nawet wszystko, co się da, nie? No to jest... A, oko. To jest Ryni. A, to dopiero na Skellige ma. Miałem niedźwiedziego sadła, bym tego kwiatka. A, krew pożeracza. Cześć. Eliksirów, żeby... A, mogę bomby porobić. To jest tam ulepszone. Myślę, że to wypełni się potem. Na mglaki, na wampiry i tak dalej. Porobić.
Ciekawe, czy ja mogę stworzyć rebis. Ja mam te. Że nie. Te do rebis, czyli białej mewy. Mam, brakuje mi tego. Nalewek. Rygory, nalewek. Zadania. Karta to już. Dobra, tyle.
Zdobyłem te twoje odczynniki.
Świetnie. Będę mogła od razu zacząć pracę nad podwójnym wzorem drzewo korzenia, tylko...
Zagrzejesz sobie wina z goździkami? Widziałem, co było na wozie. Wykwintne mięsa, drogie wina, przyprawy z Zerrikanii i za grosz magii. Powiesz mi, co knujesz?
Lepiej. Pokażę. Tylko musisz chwilę zaczekać.
Zaintrygowałaś mnie. Dobrze, zaczekam.
<laughs> To sio na dwór.
Będziesz się przebierać?
Potem, ale nie uprzedzajmy faktów. No idź przed dom. Dzięki za cierpliwość, już prawie gotowe.
Jakbym chciał oglądać białe myszki, to bym się napił.
Zwróć uwagę, że powiedziałam prawie i nie przerywaj. Wykhanek wyn kaefil.
Co się stało z trzecią myszką?
Zaklęcie ma sześćdziesiąt sześć przecinek sześć procent szans powodzenia, więc zawsze biorę jedną więcej, tak na wszelki wypadek.
To gdzie ona? Keira, może mi wytłumaczysz, o co chodzi?
Znasz bajkę o Kopciuszku?
Nawet wiem, jak to było naprawdę. Księżniczkę Cendrillę zeżarł zeugl, który zaląkł się w ogrodowym stawie. Został po niej tylko but, więc...
Błagam, ani słowa więcej o zełglach. A wracając do bajki o Kopciuszku, chciałabym wyrwać się z tych ponurych bagien na jedną magiczną noc. Nie potrzeba mi do tego wróżki. Czary rzucę sama. Ale przydałby się ktoś na miejsce księcia. A tak się składa, że jesteś jedynym facetem na poziomie w całym Velen. Więc co powiesz na konną przejażdżkę w świetle księżyca i kolację?
Jestem wiedźminem, nie żigolakiem.
Pochlebiasz sobie. Nie chcę gzić się z tobą po krzakach, tylko miło spędzić czas.
Aha, zesrałem.
Ale jak nie, to nie.
No dobra, niech będzie.
Czuję się zaszczycona. Zanim wyruszymy, jeszcze jedno.
Zamienisz dynię w karoce?
<laughs> Nie, zamienię nasze cuchnące łachy w coś ładniejszego. Nie krzyw się, mam na myśli iluzję. Nie będzie boleć, a o świcie wszystko wróci do normy.
Czemu nie? Jak szaleć, to szaleć.
No, to trzymaj się mocno. Gwella Glan! Jak ci się podobam? Dekolt nie za skromny?
Sam raz.
Ja za to mogłam ci jeszcze zmienić kolor włosów. Zawsze wolałam szatynów. No trudno, na bezrybiu i rak ryba. No, to w drogę. Czeka na nas kolacja. A ostatni zmywa!
Dobra, ja na pewno nie będę ostatni.
Jedziemy!
Gadaj zdrów, Keira. Tylko szkoda, że nie mogę pojechać skrótem. Bym chętnie to zrobił. Na mapę się patrzeć. Kurde.
Niech ich wszystkich dziki gon porwie.
Oj, nie wiesz co gadasz, babko. Nie da. Ten kuń się męczy, ja chcę swoją płotkę. No dobra, zdążę. Generowy.
Słyszałeś o brygadzie Rychet?
O! Nowy ten znacznik. Ten kuń się zaraz męczy. A, to jest zadanie. Dobra. Okej. Dobra.
Gratuluję. Byłbyś świetnym dżokejem.
Gdybym był pół metra niższy i dwa pudy lżejszy.
<laughs> No tak, ale wtedy bym cię tu nie zaprosiła. Teraz już widzisz, do czego potrzebowałam tych odczynników.
Wołowina w cynamonie i goździkach, pieczony kapłon z szalotkami. Warto było się pofatygować.
Polać ci białego, czy...
Czerwone wytrawne, tylko niech wpierw poddycha.
No proszę. Nie miałam cię za konesera win.
Myślałaś pewnie, że wiedźmini jedzą szpik utopców i popijają wodą z kałuży.
<laughs> Mniej więcej. No, dość gadania o suchym pysku. Zaczynajmy.
Sporo cię to wszystko musiało kosztować. Nie chcesz, żebym się dorzucił?
Daj spokój, mam z czego żyć. Wiesz, tuzin ja i tu, tuzin tam. <laughs> Zresztą niedługo się odkuję.
W jaki sposób, jeśli można wiedzieć? Wydaje mi się, że w Velen trudno zrobić karierę poza sektorem rolniczym.
<laughs> Prawda. Więc są dwie możliwości. Albo zacznę hodować rzepę, albo stąd wyjadę. No, ale nie o tym chciałam. Jeszcze raz dziękuję za pomoc z tą wieżą, Geralt. Byłeś świetny.
Nie pierwsza klątwa, którą odczyniłem.
Ale chyba jedna z cięższych, prawda? Na tej wyspie działy się takie rzeczy, że aż ciarki chodzą. No i to laboratorium. Mam nadzieję, że wszystko tam spaliłeś. Te klatki, truchła, papiery.
Czemu cię to interesuje?
Bo rozumiem wagę badań, które tam prowadzono. W nieodpowiednich rękach ich wyniki mogłyby wyrządzić wiele złego. Wybacz, nie powinnam była w ogóle poruszać tego przykrego tematu na naszej romantycznej kolacji.
Romantycznej? Myślałem, że przyjechaliśmy tu jako przyjaciele.
Przyjaźń nie jedno ma imię. To jak?
<laughs> Nie musisz mnie namawiać.
Twoja bajka, twoje zasady.
Tak? To zamknij oczy i policz do dziesięciu.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wystarczy.
<laughs> No cóż, będę musiał się,
Keira, chcesz się bawić w chowanego? Czemu nie?
się pobawić w córę. Niestety, nie chcę, żeby mi to zdjęło po prostu jutro. Gdzie to kurde? A tu.
I dobrze, nie trzeba się będzie szarpać z haftkami. Mitenki, czyli jednak gramy w podchody, nie w chowanego. Szkoda. W butach akurat mogła zostać.
Chciał być Geralt. Dobra, już tam słychać.
Gdzie ten kopciuszek?
Bym coś powiedział. Dupie. <laughs> Żartuję. Tam.
Znalazłeś mnie. Gratuluję.
Mogę liczyć na jakąś nagrodę?
Nic przy sobie nie mam, ale coś wymyślę.
Wiesz, jak mówią na tę konstelację w Zerrikanii?
Pewnie coś ze smokiem.
<laughs> Nie, ma inną nazwę. Trochę nieprzyzwoitą. Nachyl się, to ci szepnę do ucha. Egwany Lawr.
Keira, gdzie... Uśpiła mnie zaklęciem. Znaczy coś knuje. Wieża na kłomnicy.
Buty masz, Geralt? Nie masz. A jeszcze rękę. Um, trofeum jeszcze jakieś. A, bo ja trofeum nie mam. Trapy dla konia. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. Ja chcę juki. Te juki jakieś. Dobra. Ja mogę, nie wiem, z buta. To muszę chyba z buta, ewentualnie jakaś łódka. To jest jakaś łódka. Mógłbym też wpław, ale czy mi się chce? Nie chcę. A możliwe, że tam dobiję do... A, chwila, moment, tam jest znacznik.
Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze. Jak? Znalazłaś czego szukałaś?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania.
Aleksander pracował nad zarazą Katriony. Chcę wykorzystać jego notatki do opracowania leku, albo chociaż szczepionki.
Ta? I działasz z pobudek czysto humanitarnych?
Nie, działam z pobudek czysto egoistycznych. Możni tego świata wiele by zapłacili za takie remedium. Na przykład Radowid. Może nawet byłby gotów zapomnieć o mojej przeszłości w loży.
Albo jesteś bardzo naiwna, albo znowu próbujesz mnie oszukać.
O co ci chodzi?
Radowid chce jednego – wygrać z Emhyrem. Lek na plagę Katriony nijak mu w tym nie pomoże, więc albo spali cię na stosie razem z tymi notatkami, albo każe ci ich użyć do stworzenia nowej broni.
Nie bądź śmieszny, zarazków nie da się kontrolować.
Jeszcze nie. Ale to teoretycznie możliwe, prawda?
Teoretycznie jest też możliwe, żeby jamnik zapłodnił wyżła. Nie mam czasu na dywagację, Geralt. Jadę do Radowida, czy ci się to podoba, czy nie.
Będziesz miała na sumieniu życie setek albo tysięcy ludzi.
Może i tak, ale co za różnica, czy Nilfgaardczycy zginą od żelaza, czy od pieprzonych prądków? Żadna!
Różnica jest taka, że dżuma może się wymknąć spod kontroli, a miecz nie.
Zamknij się na moment i popatrz na mnie. Widzisz te ślady? Pogryzły mnie pluskwy, rozumiesz? Ja mam pluskwy, Geralt, ja, Keira Metz, doradczyni Foltesta i członkini Loży Czarodziejek. Czego byś nie powiedział, nie zostanę na tych cholernych bagnach ani dnia dłużej. Ani dnia! A jeśli przekroczę Pontar, ludzie Radowida prędzej czy później mnie dopadną. Więc muszę się z nim układać. Nie mam wyboru, rozumiesz?
Jest trzecia opcja. Pojedź do Kaer Morhen.
Sądzisz, że tam będę bezpieczna?
Jeśli tylko nie wyprowadzisz Lamberta z równowagi, to tak. Ani Emhyr, ani Radowid cię tam nie dosięgną. Luksusów u nas nie uświadczysz, prawda? Ale mamy za to czystą pościel.
To daleko stąd, za linią frontu. Ale jeśli będę się trzymać lasów, a potem gór pustulskich, powinnam się tam przedrzeć niezauważona. No, niech będzie. Nie potrafię ci odmówić, przystojniaku.
Czy to znaczy, że widzimy się w Kaer Morhen? Łóżka są bez pluskiew. No, prawie.
<laughs> To się nazywa zachęta. Do zobaczenia, Geralt.
Dobra, chyba będziemy kończyć. Powoli. Ewentualnie jeszcze możemy to pozabijać. Ale w sumie może lepiej nie.
Nie wiem, ja myślę, że po prostu sobie w następnym materiale ogarniemy to to razu. Tamto. Ewentualnie nie mam dwadzieścia cztery minuty teraz to zrobić, ale nie. Dobrze. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I dziękuję za siedemdziesiąt trzy dodatkowe subskrypcje, czyli no już mamy siedemdziesiąt trzy. Dziękuję, że jesteście ze mną i że wspieracie mój kanał. Kliknijcie ten guziczek, bo mimo wszystko on, on dużo daje. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!